Moi drodzy, znajdujemy się właśnie na Islandii, ponieważ za niedługo wybiją tutaj jakieś gejzery i my musimy szybko ewakuować ludzi, albo raczej jechać chyba? Bo jak sami widzicie, oni już tutaj sobie stoją i się patrzą ładnie na mnie, a my jedziemy takim Fordem Transitem i rzeczywiście tu jakieś gejzery wybuchają, więc się jeszcze zastanawiam, czy ich wpuścić. Dzień dobry, wpuścić was, czy nie? No dobra, wpuszczę. Wbijajcie! Wbijajcie, dzień dobry! Bileciki, bileciki. Ej, dawaj, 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 bo te gejzery już za chwileczkę tak wybuchną, że my polecimy w kosmos. Dawaj, naciś! Co tutaj strażak robi? Strażak sam! Strażak sam! S D, F D, nie wiem w ogóle o co chodzi. Dobra, siadaj, siadaj, dawaj, ziomek. Jedziemy. Moi drodzy, muszę spuścić teraz ręczny, dobra, i ciśniemy. Let's go. Mając nadzieję oczywiście, że za chwileczkę gejzer mi tutaj nie wybuchnie. Prosto w twarz, bo jak wybuchnie prosto w twarz, no to może być taka troszeczkę lipa, nie? <laughs> One tutaj wybuchają. O, leci, pa jak wysoko ty! Ale tutaj wodą wali. Duś! A on mnie zamoczył! Ej, koniec mi misji będzie za chwileczkę. Patrzcie w prawym górnym rogu. Ty, bo mi się już prawie auto zalało. My musimy teraz tutaj, moi drodzy, poczekać. Bo jeżeli się całe auto zaleje, no to będzie taka troszeczkę lipa, nie? Ale ja... Nie gadaj, że muszę przez ten gejzer przejechać, ty. Naprawdę? Gdzie tu jest ten gejzer? Tu gdzieś wybucha? Jedziemy dalej prosto. Dobra, tutaj wybuch. Więc musimy poczekać, aż on tak jakby przestanie. Pełno wody na mnie naleciało. I patrz, patrz, koniec misji, nie? Uuu, prawie byśmy umarli. No, siemanko, szydomanko, z tej strony na mnie. <laughs> Welcome back to Bus World. Dokładnie, moi drodzy, patrzcie, jak ten gejzer teraz wybuchł. Musimy poczekać do... Oh my god, dobra, jedziemy. O Jezu, znowu się pełno wody zalało mi w aucie. Dobra, jedziemy, uciekamy. No i teraz co? Stoimy tu i muszę popatrzeć, gdzie teraz tutaj ten gejzer będzie wybuchać. W ogóle jakim cudem oni tam pojechali na taką wycieczkę? O, o. Jest lipa, jest lipa! Czekaj, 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 czekaj. Ja sobie pozwolę... A nie mogę jakoś tędy przejechać? Patrz. Ja bym sobie na przykład tędy przejechał, nie? Czekaj, gdzie tu jest wsteczny? Tu jest wsteczny. I musimy pojechać na ulicę Morską. Tylko że ja zrobię tak, patrz. Bo oni mi każą tamtędy gdzieś jechać, ale ja sobie pozwolę przejechać tędy. No przecież tu nie ma tych gejzerów. Przecież tu jest o wiele lepiej, no patrz. Nie, bo tu jest niewidzialna ściana. Oh my god. No to jeżeli tam jest niewidzialna ściana, to ja nie wiem, czy my przejedziemy przez te gejzery. Wydaje mi się, że my możemy sobie podjechać tu i teraz czekać, aż ten gejzer wybuchnie. Dobra, leci, leci, leci. Więc my już pozwolimy użyć swojej prędkości naszego busika i zdążymy przejechać. Dawaj, szybko jedziesz! Dawaj! Dawaj, let's go! Let's go! Let's go! Bo on tu zaraz wybuchnie, nie? No patrz. Dobra, tu wybuch, tu wybuch. I tu chyba muszę stanąć albo przejechać tędy. Dawaj tędy, szybko. Dawaj! Dawaj szybko! Oh my god. Dobra, tu ciup te. Przecież tu będzie zawieszenie do roboty. Dobra, gdzie teraz? Ja muszę się tutaj y, poczekać i zobaczyć, jak to będzie wybuchać. Tu wybuchnie, dobra. Później tu wybucha. <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. Dobra. Tu pełno wody. O, o nie, ja umrę.
Ale to jest bez sensu, bo ja muszę stanąć gdzieś tu, dokładnie. Teraz ta woda leci. Tu pełno znowu wody spadło, nic mi się nie stało. I my na spokojnie robimy tak trzmy i już jesteśmy po drugiej stronie, widzieliście? Dobra, tu jest sucho. Ej, czy ja muszę po tym malutkim wodospadzie wjechać do góry? Naprawdę? Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie ta woda spadnie. Tu, okej, cyk i jedziemy, dawaj. Let's go, let's go. Wjeżdżaj. Ła, transit daje radę! Proszę, proszę. Ile ja się mam przejechać? Naprawdę ta mapa jest aż tak wielka? Ja mam aż tam jechać tak daleko? Nie, no przecież to jest bez sensu, ty! Jak ja mam to przejechać? Skoro tutaj znowu będzie walić, patrz, gejzer leci. Ale to mi się nie powinno nic chyba teraz stać, prawda? Bo tu już co prawda leci sobie tam ta woda, ale... O, o. Oh my god, oh my god. Jednak coś się może stać. Jednak coś się może stać, więc ja pozwolę sobie stanąć tu. Ja już jadę tędy, nie? Ja już jadę. Jedź, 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 bo ci zaleje auto! Tu jest koniec mapy. W ogóle coś mi tutaj zali... Zjazd z drogi. Minus dwieście punktów. Mam zero punktów. Nie no, na serio? Ja się boję tych gejzerów. To nie jest zjazd z drogi, tylko ja się bałem przejechać tędy. Duś, pak, ile tu wody leci. Dobra, dawaj. Jedziesz tym transitem. Jedziesz, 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 jedziesz! A ten chłop się tu na mnie patrzy, jakby nigdy nic nie obczać, jak on jest niewzruszony. I tych dwóch braci syjamskich tam są, przecież to są Michael Jacksony, widzieliście to? Michael Jackson tam siedzi. Dobra, dawaj, jedziemy, wyjechaliśmy, ale mamy zero punktów, ty. I na ulicy Morskiej mamy być za cztery minuty. To jest bez sensu. Dobra, jedziemy, ciśniemy, let's go. Możemy migacze włączyć, cyk, wyjeżdżamy. No i już po gejzerach. I wydaje mi się, że my sobie po prostu będziemy tutaj prostą drogą cały czas jechali. I powinno być spoko, chyba że za chwileczkę coś się mega dziwnego stanie. Nie no, no tam no te gejzery tam gdzieś wybuchają. Ale rzeczywiście tak jest na Islandii? Bo ja nigdy na Islandii nie byłem, no chyba że w E T S-ie za niedługo sobie, poje-, sobie pojedziemy na Islandię, bo tam Darek Dareczek bardzo chce, żebyśmy sobie pojechali. I jak my tam pojedziemy, to muszę się przygotować. Wiecie, jak się muszę przygotować? Muszę się przygotować w taki sposób. O, jedzie z naprzeciwka auto, jakąś Astrą gościu jechał, że ja tam muszę mieć kupę kasy, bo podobno tam idzie zawieszenie urwać. Nie wiem. Ej, w ogóle mi kamerę wywaliło, ty! Ale bez sens. Halo! Wy mnie nie widzieliście nigdy. Teraz jestem. Halo! Dzień dobry. Jarząbek z tej strony. Nie wiem, czemu mi kamerę wywaliło. <laughs> Nie mam żadnego pojęcia, ale pewnie znowu jakieś błędy były. Ale ładnie tu na tej Islandii, tylko wydaje mi się, że tu jest chyba dosyć zimno. Jak myślicie? Jest tu... Czekaj, co tu się dzieje? Ja mogę drzwi otwierać? Ja mogę drzwi otwierać? Zamknij te drzwi! Zamknij te drzwi, ziomek! Dalej coś wybucha.
Dalej coś gdzieś tutaj wybucha, tylko jeszcze nie wiem co i gdzie wybucha. Ale za chwileczkę powinniśmy dojechać, bo już jesteśmy praktycznie w mieście. Tam... Patrz, ja mam pierwszeństwo, a ten mi wyjeżdża, widziałeś to? O, Lidl! Lidl jest na Islandii? Jak to Lidl jest na Islandii? Holurmatur! Ale to wygląda, jakby to był Lidl, a nie Hodurmatur. Dobra, jesteśmy na Islandii i proszę bardzo. Dzień dobry, dojechaliśmy, jest git, pyk. Wszyscy już wstają. Nara, wypad. Wypad. Odzyskuję dane. Nie udało ci się zebrać wystarczającej ilości pieniędzy. Pamiętaj, że pomyślne ukończenie trasy wymaga stosowania się rozkładu jazdy i zasady ruchu drogowego. Nie no, na serio! Zarobione pieniądze czterysta, opłaty minus czterysta, stan konta zero. Nie no, bez kitu, no czemu? Ale to wiecie co, my sobie pojedziemy teraz znowu do Czarnobyla. Święto pracy w elektrowni atomowej. Let's go. On mi tutaj... Kwiecień dziewiętnasty, tydzień przed katastrofą. On mi tutaj znowu będzie mówić primani, primani, nie? Bo on tak zawsze mówi. Primani, primani. Nie umie jechać. Ręczny, dobra, let's go. Jedziesz. Je jedziesz, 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 jedziesz! A bo to jest taki stary autobus. Oh my god. Zaś jedziemy tym gościem. Poczekajcie, stop! Proszę czekać. Włazić, bileciki do... Patrz tego, ty! Ja nie mogę, ty! Patrz go! Oh my god, ja się go boję, ty! Ej, bo ja się, ja się boję tego typa. Kompleks hotelowy. Dobra, gdzie ja mam teraz jechać? Mamy nawigację, ja się patrzę, czy mi dobrze kamera działa, bo mi coś dzisiaj wywalało. Jedziemy w lewo, dobra, tutaj policja jedzie, na spokojnie. Ale ja dalej nie wiem... O, tutaj mogę jechać w prawo, ale ja dalej nie wiem, dlaczego oni mi czasami wyjeżdżają. Tutaj mogłoby być tak, że ja bym tutaj... Tuś, ko... Jaka kolizja? Aha, bo ja jestem takim wielkim busem. A on też tam kolizję spowodował, no i co? Ja zaś tej mapy nie przejdę. Czemu oni są źli? Co się stało? Halo, proszę państwa, co się stało? Dobra, proszę państwa, musimy wyprzedzić wojskowych. Jazda z otwartymi drzwiami. Ja chciałem trąbnąć, a nie otworzyć drzwi. <laughs> Dobra, gdzie ja tu mam stanąć? Okno, tu jest pod prąd. Co tu taki wielki plac? Gdzie tu? A tu mam stanąć? Dobra, dobry, dobry, primani, primani. Otwieramy drzwi, proszę bardzo. Proszę, proszę wsiadać. Bilety autobusowe, dostajemy jakieś punkty znowu. Ale muszę mega skręcić, bo ja znowu... Co ja mam zrobić? Czemu ja mam tak pojechać? Zobaczcie na mapę. Czemu ja mam jakoś tak dziwnie pojechać? Tu? I tam stanąć? To im się nie chciało tutaj przychodzić? I muszę jechać, zrobić takie kółko, żeby zabrać kolejnych ludzi? Nie no, bez przesady, no ludziska, ludziska, co jest grane? Te jedź tym wojskowym. Halo. Proszę jechać. Proszę jechać. Ten ma tam czerwone, ja też, dobra. Kolizja z samochodem. Kręć tym autem, przecież ono jest, w ogóle nie jest skrętne, ty. Ja nie mogę i po tym krawężniku. Ja nie wiem, gdzie ja tu mam początek auta, ale oni się wkurzyli, ty. Dawaj, primani, primani. Dzień dobry. Jestem.
Jazda z otwartymi drzwiami. No przecież stanąłem, halo. Proszę wsiadać. Oni tu wsiadają czy nie? Bilety autobusowe, dobra. Ciebie nie wpuszczam. Wszedł jeszcze jako taką. Dobra, bilety autobusowe. Ja mam wrócić? Co, co to za taki jakiś dziwny ten scenariusz tu jest, co? W ogóle mamy jeszcze trzy przystanki. Lesnoj, Stella i las obok elektrowni. I podobno ten, ten las obok elektrowni, on był najbardziej też podatny na tą całą radioaktywność. I jak on tutaj wybuchł, ten, ten, ta elektrownia, to liście się zrobiły czerwone. I, on, i on, ten las został wycięty, ale on tak czy siak odrósł, nie? I tam jest czerwony las, on się chyba nazywa. Właśnie przez tą elektrownię. Przez to radio, radioaktywność tak jest. Ty obczaj tego gościa tam, patrz tą policję. Tu jakiś złodziej jedzie w środku. W tej policji, widzieliście? Oni jakiegoś tajniaka zgarnęli, ty. Bardzo dziwne mają te skrzyżowania. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, gdzie ja jestem. Czemu tu są w ogóle... Czemu tu są w ogóle takie wielkie skrzyżowania? Myśmy wtedy wyjeżdżali stąd, z tego miasta i tu już się tak jakby film urywał. Tak jakby się... Czemu się zrespawnił? Tak jakby się tutaj po prostu film urwał, że my wyjechaliśmy, ich niby ewakuowaliśmy. I to by było na tyle. A zobaczcie w ogóle, że my teraz możemy stąd wyjechać. Teraz jedziemy do Lesnoj, później Stella, a później las obok elektrowni. I tam znowu jest minuta między dwoma przystankami, więc ja nie wiem, o co chodzi i dlaczego tak się dzieje. Ale tam ewidentnie znowu będzie przystanek obok przystanku i to jest takie troszeczkę mega dziwne. Dobra, tu w prawo. Jedźcie tam. Jedźcie, jedź, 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 jedź. Ale on ma... Ale on kręci tym busem. I czekaj, ja gdzieś... Jakie tu są wyboje, ty pato. Ja gdzieś tu muszę wje... Ja na serio tu muszę wjechać? Czemu do lasu? Ty, o co w tym łazi? Eee... Ale... Ale czemu ja mam po le... <laughs> Czemu ja mam po lesie? Czemu ja mam po lesie jechać? A może ja muszę tutaj po lesie jechać, żebym stracił punkty, co? A tak naprawdę mogłem sobie gdzieś indziej pojechać. Ty krowy, co to za krowy? Halo krowy, nie przejeżdżaj zwierząt, użyj klaksonu, aby wygonić ich z drogi. Wypad! Jedźcie, nara! Do widzenia! Kup se trąbkę do pierdzenia. Ja pierwszy raz coś takiego widzę, że tak jest na Ukrainie. Ja tam słyszałem, nie, że, że te wsie to tam nie ma dróg. I jak ktoś do nas przyjeżdża do Polski, to mówi, ale wy macie wsie ładne, bogate. Bo tam to... Po... Ja nie wiem, ja tak słyszałem, że tam podobno nie ma dróg na wsiach. I to jest, i to jest wieś w ogóle, ty! To tak rzeczywiście chyba wygląda... Tak chyba wygląda na Ukrainie. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy tak jest, czy tak nie ma, bo może ktoś ogląda, kto tam mieszkał albo mieszka ten film i... Ej, naprawdę, ta... naprawdę tak tam jest? Ale no dobra, no mamy kolejny przystanek. Dzień dobry, trzy minuty za wcześnie, ale jesteśmy jako tako. Dzień dobry. Dobry, dobry, dobry. Dobry, otwieramy drzwi.
Wbijajcie. Bileciki do kontroli. No właź! Jedna włazi, włazi. Ten włazi. Ten też włazi, dobry. Komandierę. I ty też jesteś. Dobra, możemy już jechać? Dzień dobry, pani nauczycielko. No to let's go. No ale czekaj, bo ja nie, ja nie czaję teraz bazy. Gdzie ja mam teraz jechać? Gdzie ja mam, gdzie ja mam jechać? No, gdzie ja mam... A bo oni jeszcze idą! Aha! Aha, bo ja muszę poczekać! Bo jest przecież ta godzina... Ja jestem trzy minuty za wcześnie, aha! Znaczy, tak mi się wydaje. Ja nie jestem w stu procentach pewien, ale tak mi się wydaje. Dobra, właśnie. Czekaj, bo zaś dostanę ujemne punkty za to, że jadę z otwartymi drzwiami. Oni wbijają czy nie? Czekaj, czternaście... Ja naprawdę muszę teraz dwie minuty poczekać. Oni tu wchodzą czy nie? Ta poszła do domu. Ciekawe, czy ona rzeczywiście tam wejdzie do domu. Nie, ona się cofnie. Ona jednak chyba na autobus idzie. Ej, no bo ja mam full autobus, no dawajcie, jedziemy. szesnaście po. Dobra. Z... Ty rzeczywiście mi się teraz ma... Czekaj. Nie park, D. I co ja mam nawrócić teraz? Okej, no dobra, no to jedziemy. No to nie mogę już wcześniej pojechać, ty? Ja tu nie wyrobię. Ja tu nie wy... Oh my god. O nie, przecież ja tu nie wyrobię, ty. Jak tu jest wsteczny? Dobra. I teraz biegi znowu. A oni teraz przyszli na, na przystanek, nie? A tam już nikogo nie ma. Dobra, wyjeżdżamy stąd, z tej wsi. Ale tu jest mega dziwnie. No i co, wyjeżdżamy tutaj z tej wsi. I co, jakby ktoś naprzeciwka jechał... Czemu oni są źli znowu? Czemu oni są źli? Halo? Co jest nie tak? Co jest nie tak? Czemu wam się nie podoba? Za szybko jadę, czy co? No przecież dobrze jedziemy, wcześniej też tak jechałem i było wszystko w porządku. No i co, jakby teraz ktoś z naprzeciwka jechał, no to co ja mam zrobić? To co, mam go puścić, czy jak my się tu mamy zmieścić? Czy mamy wjechać na trawę? Dobra, dawaj tu, no, żeby nie przyhaczyć tego znaku. Ja wiedziałem... Duś go. Ale na szczęście nie dostałem ujemnych punktów, także jest wszystko git. No i co? I tutaj trzeba patrzeć, czy pociąg nie jedzie, bo tu pewnie żadnych szyldów też nie ma. I ja teraz będę spóźniony, nie? Bo musiałem ze wsi wyjechać. Jedzie tam coś, chyba nic nie jedzie. Także spoko, let's go. No i dojeżdżamy, dzień dobry, siema. Dobry, dobry, dobry. Mamy teraz też las obok elektrowni, ale stań, żeż jak tu jest ten ręczny? Co się zaś stało? Myślałem, że dostałem jakieś minusowe punkty. Ej, ile mam jeszcze jechać? No ja myślałem, że będą trzy przystanki, a tu jeszcze jakiś las obok elektrowni, C H N P P, jakiś kwant jeszcze, o co chodzi? Ile mam w ten scenariusz jeszcze przechodzić? Mi się już nie chce grać tego scenariusza, no. Dobry, witajcie! Mamy jeszcze trochę miejsca, ale tak bardzo mało mi zostało miejsca. Zobaczcie, tutaj naprawdę już miejsca nie mam, także musicie się jakoś tutaj upichcić. Raz, dwa, trzy i komandir wchodzi, dobra. I możemy już cisnąć. Dobra, nara, jedziemy, let's go. Ja tutaj jadę sześćdziesiąt na godzinę autobusem i doganiam taksówkę. Ja nie wiem, jak oni tam jeżdżą, ale bardzo pomału. Tuś po tym krab... Jak ja zwalniam teraz do trzydziestu. To jest bez sensu.
A i kto ma pierwszeństwo? On mi wyjedzie, nie? On mi wyjedzie. Ja wiedziałem... On mi wyjedzie! To i kto tu ma pierwszeństwo? O co chodzi z tym krajem? I jeszcze przez niego się spóźnię, bo już jest dwadzieścia dwa po, a ja mam być dwadzieścia trzy po. Aha, tu jest ta elektrownia chyba, tak? Ty, ja jestem na elektrowni. Tu wjeżdżamy, dobra, let's go. Ja naprawdę na tej elektrowni tu jestem teraz. A gdzie jest przystanek? Halo? Ej, nie ma przystanku. Dobra, tu tak mam stanąć? Czemu tak po prostu o? A bo oni do roboty przyjechali, aha. No ale ja mam jeszcze jeden przystanek, Kwant. Za trzy minuty mam tam być, oni już wyszli, dobra, to jedziemy, let's go. Ciekawe, co się stanie, jak ja wyprzedzę policję. To jest chyba policja, tak mi się wydaje. Czy ja dostanę teraz jakiś mandat? Mam nadzieję, że nie dostanę mandatu, że będzie wszystko git. Bo z naprzeciwka nic nie jedzie, a oni się wleką, ty. Ja ledwo jadę sześćdziesiąt, a oni jadą chyba trzydzieści. Ja nie dojadę do tego Kwant na dwadzieścia sześć po. Ja się wlekę strasznie, wlokę. Już jest dwadzieścia sześć po, proszę, proszę, proszę. Ja muszę dojechać na równą dwadzieścia sześć. Bo zaś dostaniemy jakieś minusowe punkty. Dobra, jesteśmy, nara. Wypad. Wypad! Udało ci się... Ja myślałem, że nie udało. Okej, przejdź do mapy. Jest wszystko fajnie. I poziom trzeci odblokowany. Na stację Janów i z powrotem. Budowa mostu. Nowy most też obok wodospadu, który jest budowany, pozwoli ci dostać się szybciej do południowej części wyspy, a turyści będą w stanie cieszyć się zapierającymi widokami z różnych kątów. Twoim zadaniem jest jechać z konwojem ciężarówek po materiały na budowę i zabrać pracowników na most. Nie wszystkie drogi mają asfalt, a to utrudni dostanie się tam. Okej. Konwój odjeżdża za dziewięćdziesiąt sekund. Weź pasażerów i jedź za nimi. Okej. Tu przynajmniej jedziemy takimi nowoczesnymi autami, a nie, kurczę, takimi starodawnymi jak tam. Chociaż on też, kurczę, do setki ma siedem minut, nie? Dobra, jedziemy za konwojem, let's go! Czemu oni się znowu <laughs> denerwują? No przecież nie moja wina, że musieliśmy wyjechać z takiej drogi. Ale tutaj ostatnio było tsunami, to co, już tu jest wszystko w porządku? Już ludzie przeżyli, jest wszystko git? I zaś się na mnie wkurzają. Ej, ta trasa jest mega dziwna. Tutaj się kompletnie na razie nic nie dzieje. Gdzie tu są jakieś kataklizmy? To miała być gra o kataklizmach, a nie o jeżdżeniu po polach, ty. Moi drodzy, jesteśmy przy przepięknym wodospadzie. Dojechaliśmy tutaj, możemy budować dalej most. Ale jak budować most przy takim wodospadzie? To oni są cały czas tam mokrzy chyba, co? O, ale tutaj są kolejni. I co, ja mam ich zawieźć do domu? Ale mi się już nie chce. Siema. Dobry. Wypad. Dobra, na trzy gary wychodzą, później robotnicy, znowu na trzy gary jakieś... O jest, udało ci się zabrać wymaganą ilość pieniędzy i wszystko. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Bus World, zostawcie koniecznie łapkę w górę i widzimy się na następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!